Złóż wniosek o wakacje składkowe za styczeń 2025 roku. Zobacz, na co musisz zwrócić uwagę. W tym celu przechodzisz na stronę PUE ZUS. Logujesz się do swojego konta z wykorzystaniem profilu zaufanego lub poprzez bankowość elektroniczną. Po zalogowaniu wybierasz ikonę płatnika. W górnym menu musisz wybrać zakładkę Płatnik. Następnie z lewego menu musisz wybrać sekcję Kreatory wniosków. W kolejnym oknie w lewym menu wybierasz pozycję Kreator wniosku o zwolnienie z obowiązku opłacania składek za wskazany miesiąc RWS. Pojawia się informacja, kto może skorzystać ze zwolnienia. Przechodzisz dalej. Pojawiają się dane płatnika. Możesz w tym miejscu uzupełnić ewentualnie numer swojego telefonu w celu ułatwienia kontaktu z ZUS. W kolejnym oknie pojawia się miesiąc, którego będzie dotyczyło zwolnienie ze składek ZUS. W naszym przykładzie wniosek składamy w grudniu, ale dotyczy on zwolnienia ze składek ZUS za styczeń. Czyli jeżeli wniosek zostanie zaakceptowany przez ZUS, to nie będziesz opłacać składek styczniowych, które standardowo są opłacone do 20 lutego. Wybierasz polecenie dalej. Kolejny krok to oświadczenie dotyczące pomocy de minimis. Przyznane zwolnienie z opłacania składek ZUS, tzw. wakacje składkowe, są pomocą de minimis. Oznacza to, że gdy składasz kolejny wniosek o zwolnienie ze składek ZUS, musisz wykazać w nim otrzymaną pomoc de minimis. Konieczne jest oznaczenie oświadczenia otrzymanej pomocy oraz załączenie zaświadczenia z ZUS, które otrzymuje przedsiębiorca w związku z otrzymaną pomocą. Uwaga! W tym miejscu mogą wystąpić trzy scenariusze. Jeżeli składałeś wniosek RWS w listopadzie i masz już zaświadczenie z ZUS o przyznanym zwolnieniu, to zaznaczasz korzystałem z pomocy publicznej de minimis. Jeżeli składałeś wniosek RWS w listopadzie i nie otrzymałeś jeszcze z ZUS zaświadczenia o przyznanym zwolnieniu, to zaznaczasz nie korzystałem z pomocy publicznej de minimis. Trzecia opcja, kiedy w listopadzie nie był składany wniosek RWS, zaznaczasz nie korzystałem z pomocy publicznej de minimis. Wymienione scenariusze nie dotyczą osób, które korzystały z pomocy de minimis z innego tytułu niż wniosek RWS. Wtedy zawsze muszą wybrać korzystałem z pomocy publicznej de minimis. W naszym przykładzie mamy już decyzję z ZUS o zwolnieniu za grudzień. Zaznaczamy opcję złożenia zaświadczenia. Przechodzisz dalej. W kolejnym kroku musisz określić wielkość podmiotu. Wybierasz mikroprzedsiębiorca. Kolejna sekcja to klasa działalności. Musisz podać numer PKD, który stanowi Twoją główną działalność. Jeżeli nie pamiętasz numeru PKD, kliknij w ikonę 3 kropka. Otworzy się lista wszystkich kodów PKD, na której musisz odszukać swój kod.
Kolejny ekran dotyczy określenia powiązań z innymi przedsiębiorcami. Jeżeli w Twoim przypadku nie ma żadnych powiązań, wszędzie oznaczasz nie. Kolejne okno to informacja dotycząca powstania podmiotu w okresie minionych 3 lat. Oznaczasz odpowiednio. Następne okno to informacja o rodzaju prowadzonej działalności. Oznaczasz odpowiednio i przechodzisz dalej. Wniosek jest gotowy. Musisz teraz dodać załącznik do wniosku w postaci zaświadczenia z ZUS dotyczącego zwolnienia ze składek za grudzień. Możesz podejrzeć przygotowany wniosek. Jeżeli wszystko się zgadza, wybierasz polecenie Podpisz i wyślij. Dokument podpisujesz profilem zaufanym lub poprzez bankowość elektroniczną. Pamiętaj, żeby skorzystać ze zwolnienia, wysłany wniosek musi zostać zaakceptowany przez ZUS. ZUS poinformuje Cię o wydanej decyzji na koncie PUE ZUS. Potrzebujesz programu dla swojej firmy? Szukasz biura rachunkowego? Odwiedź naszą stronę i dowiedz się więcej. RAKS. 35 lat doświadczenia. Dziękuję za uwagę.